Hey guys, cześć! To znowu ja. <laughs> Słuchajcie, chciałam dzisiaj przyjść do Was z takim małym haulem prezentowo-zakupowym, dlatego że ostatnio był Dzień Kobiet i ja nie spodziewałam się za bardzo żadnego prezentu, bo raczej z mężem nie robimy sobie prezentów na takie okazje, tylko raczej gdzieś wychodzimy, coś robimy bardziej niż kupujemy sobie prezenty, ale mąż stwierdził, że zamówi mi paczkę niespodziankę. Skłoniła go do tego promocja na stronie Bielendy, <laughs> bo kiedyś już coś mi z niej zamawiał i miał newsletter tam zasubskrybowany, no i newsletter mu przyszedł, że jakaś tam jest promocja, coś tam coś, no i postanowił mi te kosmetyki zamówić, a że słucha mnie, tak, nie wiem jak wasi faceci, ale mój mąż mnie słucha i on słucha, co mi się kończy i czego ja potrzebuję. I zaraz Wam tutaj pokażę tą paczkę i zobaczycie, co mąż dla mnie wybrał, bo ja uważam, że naprawdę wybrał super. No i mamy tutaj paczkę taką. Mąż wybrał dla mnie 4 produkty. I tak, na pierwszy rzut to zamówił mi balsam. Balsam do ust, ponieważ nadal wie, że borykam się z tymi suchymi ustami i miałam już kiedyś ten balsam i bardzo go lubiłam i on smakuje słodko. Pachnie słodko, smakuje słodko. Polecam Wam spróbować, jak lubicie balsamy do ust, bo ja kiedyś wcześniej nie lubiłam, ale odkąd biorę Izotek, musiałam się po prostu z nimi polubić. Drugą rzecz, jaką mąż mi zamówił, to jest krem pod oczy z Dermiki. Taki. Szczerze Wam powiem, że ja zapomniałam o firmie Dermika, tak naprawdę, bo nie wiem, jakoś tak w ogóle, czy w Rossmannie będąc, czy gdziekolwiek, no to nie przywiązywałam dużej wagi do firmy Dermika. Pamiętam kosmetyki profesjonalne na studiach właśnie z Dermiki były wtedy bardzo popularne, ale jeśli chodzi o pielęgnację domową, to nie miałam nigdy nic. I to jest ciekłokrystaliczny krem przeciwzmarszczkowy, tak, bo mąż powiedział, że mam zmarszczki, więc powinnam... No, nieważne, wytnie się. Może otworzymy. O, oczywiście te Ratalevska otwiera pudełka. No. O, tak. Kurwa. Otworzyło się. Dobra, mamy. Ojej, zobaczcie. To jest takie pudełko. A tu jest taki krem. <laughs> Ale jaja. <laughs> To jest taka przegródka nawet specjalna do niego. Ale wielki. Proszę bardzo. No, gigant po prostu. Ale po co takie pudełko robić? Ej, to jest mało ekologiczne, żeby robić takie pudło i wsadzać do niego taki krem. No to zrób jakieś małe to pudełko, tak? No, imagine, wyobraź sobie, że twoja skóra wokół oczu ponownie jest gładka i ładnie napięta, bez widocznych zmarszczek, a ty wyglądasz po prostu młodziej. Wyobraź sobie i sprawdź, jak możesz to osiągnąć.
Sentencja na dziś. Powiem Wam, że jest, wydaje się być leciutki, ale jest dość treściwy. Więc zobaczymy, jak będzie się sprawdzał. Zapachu nie ma, typowo kosmetyczny. Drugą rzeczą, którą mąż dla mnie zamówił, jest, uwaga, uwaga, krem pod oczy. <laughs> Tak, krem pod oczy, dlatego że ja ostatnio narzekałam, że mi się pokończyły wszystkie kremy pod oczy, a ja zazwyczaj używam innego na dzień, innego na noc, więc mąż kupił mi dwa kremy pod oczy. I teraz wybrał naprawdę świetnie, bo wziął po prostu Bielenda Supreme Lab. Ja uwielbiam i jak najbardziej polecam zawsze. Ja nawet w ciemno mogę kupić, bo naprawdę są świetne, zwłaszcza ta żółta seria z ceramidami. I planuję ją też kupić ponownie, bo użyłam kilka opakowań, miałam chyba wszystkie produkty z tej serii oprócz balsamu do ciała i były świetne. A teraz próbujemy sobie takiego kremu pod oczy. Mąż wybrał krem pod oczy odżywczo-przeciwzmarszczkowy z retinalem. Proszę bardzo. Ja nigdy nic z retinalem nie miałam. Z racji tego, że biorę teraz ten Izotek i nie wiem, czy ja w ogóle powinnam używać takiego kremu na tą chwilę. Takie standardowe bielendowe pudełeczko. Standardowe opakowanie z pompeczką. Bardzo fajnie. Ten jest, powiem Wam, że jest lżejszy, co oczywiście nie umniejsza jego właściwościom, ale jest lżejszy niż ten z Dermiki na pewno. Zapach bardzo delikatny, kosmetyczny, też nic specjalnego, więc będę testować, tylko muszę skonsultować z lekarzem, czy ja mogę używać kremu z retinalem pod oczy. Tu na pewno też to stężenie nie jest jakieś 0,03% tutaj jest. No, muszę to skonsultować z lekarzem, czy ja takiego kremu mogę używać w takim małym stężeniu, czy nie będzie mi szkodził przy braniu Izoteku. I kolejnym produktem, jaki zamówił dla mnie mąż, to jest krem do twarzy, też z Bielendy, z linii Supreme Lab. Czyli też wybór jak najbardziej świetny. Mąż mnie słucha, mąż wie, co lubię. A jak kiedyś nie wiedział, co mi kupić, to oglądał Oliwkę Szymańską. Pozdrawiam Oliwka, także faceci też Cię oglądają, żeby kupić swoim żonom prezent. Jest to linia Supreme Lab niebieska i jest to krem nawadniająco-liftingujący do twarzy SPF 15. Oczywiście opakowanie standardowe jak dla Bielendy, pompeczka. I testujemy z kwasem hialuronowym, więc fajnie. I zobaczymy, jaką będzie miał konsystencję. Konsystencja jest leciutka, taki typowy krem na dzień. Myślę, że nada się pod makijaż. Ten SPF tutaj, no ciekawe, czy będzie jakoś tak bardzo wyczuwalny. Taki produkt również będę teraz testowała. I to był prezent od mojego małżonka Piotra na Dzień Kobiet, prezent niespodzianka. Ucieszyłam się, kiedy przyszedł kurier, mówię, o, jakaś paczka dla mnie i ten, a mąż mówi, o, paczka przyszła, to dla ciebie. <laughs> Mąż, tutaj bardzo Ci jeszcze raz dziękuję za ten prezent, było mi bardzo miło. Będę testować, będę używać na pewno. Mąż już się pytał 10 razy, czy używałam, używałam, a ja czekałam, żeby Wam to nagrać. Takich rzeczy kosmetycznych to jeszcze ja sobie ostatnio kupiłam w Rossmannie takie pędzelki.
To są pędzelki do oczu firmy Kilis. Kilis chyba to się, nie wiem, czy Kilis czyta. I one były na przecenie. One kosztowały naprawdę grosze, bo tam były poprzeceniane jakieś takie zestawy świąteczne, coś i właśnie jeden zestaw był tych pędzelków, więc wzięłam. Tutaj wyglądają tak. O, milutkie. Bardzo milutkie. Ten pędzelek bardzo dobrze ścięty, precyzyjny, rączki bardzo ładne. Myślę, że będzie spoko, a ja swoje pędzelki muszę sukcesywnie wymieniać, bo już naprawdę wyglądają bardzo, bardzo, bardzo źle. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to jest odżywka. W życiu nie miałam nic od Anwen. Wierzcie albo nie, ale w życiu nie miałam nic od Anwen. I zakupiłam sobie emolientowy irys. Jeszcze jej też nie używałam. Będę testować właśnie teraz na dniach. Znaczy, w sumie to nie na dniach, bo wyżelowałam dzisiaj włosy, więc trzeba będzie myć. Ja mam włosy średnio porowate, więc będzie jak znalazł. Słyszałam dużo dobrego o tych odżywkach, także będzie testowane. I jeszcze jedna rzecz kosmetyczna, która tutaj zawita, to będzie moja nagroda. Wygrałam znowu w rozdaniu. <laughs> Wygrałam w rozdaniu marki Avon i wygrałam dwie nowe pomadki z nowej serii Hydramatic. Teraz będzie drugi etap konkursu, będę przygotowywać pracę na drugi etap konkursu, bo ten był pierwszy i chyba 250 osób zostało nagrodzone pomadkami, dwoma kolorami pomadek Hydramatic. I teraz będziemy mogli wziąć udział w drugim etapie konkursu, w którym będzie do wygrania już dużo więcej nagród, dużo większe nagrody. Ale ja i tak się cieszę, bo w ogóle cokolwiek dostać, to jest super sprawa. Przyszły mi dwie pomadki Hydramatic, dwie pomadki, bardzo ładne. Bardzo ładne opakowanie w ogóle, takie porządne, fajne. Jeden kolor, taka czerwień piękna, takie bordo w sumie, to takie bordo, bo czerwień będzie tutaj. Druga taka, czerwona. To mają być innowacyjne pomadki, które są matowe, ale jednocześnie nawilżające, więc w tym momencie dla mnie, jako biorącej ten nieszczęsny izotek, wszystkie pomadki moje ukochane, zastygające, matowe, no po prostu no nie sprawdzają się, tak? Bo one się ściągają, te usta mi wysychają, ja je ciągle smaruję błyszczykiem, więc rozmazywałam te matowe pomadki. Ale tu może być fajna, fajna alternatywa. Ja jeszcze ich nie testowałam, trzymam je, bo chciałabym nagrać filmik z nimi. Kolory są piękne, Avon trafił jak najbardziej w moje kolory, czyli bordo, czerwień, ja uwielbiam nosić takie. I one mają w środku taką wstawkę jakby, że ten środeczek jest nawilżający, bodajże z kwasem hialuronowym, a na wierzch mamy ten matowy kolor, więc Dziękuję jeszcze raz Avon za prezent i postaram się wziąć udział w drugim etapie konkursu. Dalej na szybciutko jeszcze bym chciała Wam pokazać kilka zakupów, które również poczynił mąż. Bo kiedyś przyjechał, ja miałam chyba taki bardzo, bardzo zły humor i pojechał na zakupy i przyjeżdża oczywiście z torbą ze swojego znienawidzonego Pepco. Ja mówię, aha, mąż był w Pepco, pewnie chce mi poprawić nastrój. No i rzeczywiście tak się stało, poprawił mi nastrój, już Wam pokazuję, co mąż kupił. Kupił mi takie piękne szklaneczki. Przepiękne szklanki. Ojej, zobaczcie, jakie są piękne. Przepiękne są. I one są takie właśnie dosyć duże, więc i koktajl, i jakaś mrożona kawa, i soczek. Na pewno będzie pięknie w tych szklankach wyglądał, a i na stole dla gości te szklaneczki również będą wyglądały cudownie, więc polecam. I kolejną rzeczą, którą również wybrał mąż, o dziwo, jest taki koszyk. Ja jeszcze nie znalazłam przeznaczenia dla tego koszyka. Prawdopodobnie wsadzę do niego kwiata, chyba filodendrona mojego z parapetu w kuchni. Będzie fajnie w nim wyglądał, bo akurat ma taką wymiarową doniczkę i taki koszyczek kosztował 30 zł. Jest naprawdę fajny, jest dosyć taki, widać, że porządny, konkretnie zrobiony, naprawdę gruby, taki dosyć mięsisty, więc jest bardzo, bardzo fajny. I ja uwielbiam kwiaty w tych koszykach. Po prostu tak mi się to spodobało, że już z Ikei mam te koszyki i sukcesywnie zapełniam mieszkanie tymi koszyczkami jako osłonki na kwiaty, więc też Wam polecam. W Pepco są w ogóle jeszcze inne różne. Super naprawdę to wygląda i tworzy taki fajny klimat w domu. I jeszcze kolejne rzeczy, w które się ostatnio zaopatrzyłam, to jest taki zwykły wazon w Pepco. On kosztował 10 zł, ale ja nie mam takiego wazonu. On może służyć jako karawka, może to być wazon. Mi chodziło bardziej o wazon, ponieważ on ma tutaj taki zwężany ten dzióbek. <laughs> I kwiaty, jak się do niego wsadzi, to one nie będą się tak rozkładać. A ja nie lubię tego. Mam większość wazonów takich rozszerzających się ku górze i wtedy jak wsadzam te kwiaty, to one po prostu rozkładają się na wszystkie fronty, a tutaj one będą tak fajnie tworzyły taki bukiet, więc 10 zł polecam. Mówię, fajne też jako karawka, postawić na stół, wlać soczku czy wody z cytrynką, bardzo fajnie też to wygląda. I kolejna duża rzecz, którą sobie zamówiłam, to jest ten wiralowy, sławny wazon z H&M Home. Powiem Wam, że tam są chyba 3 rozmiary. Ja do końca nie spojrzałam, wzięłam największy i naprawdę zdziwiło mnie to, jaki on jest duży, jaki on jest masywny, jest śliczny, ma przepiękną strukturę matową, taką lekko, o zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać w aparacie akurat, taką lekko nakrapianą, taką No naprawdę fajną. I jest ogromny, pięknie wyglądał. Ja chciałam sobie zmienić dekorację mojego stolika w salonie i właśnie szukałam czegoś, co będzie takim akcentem, takim fajnym, takim właśnie boho trochę, takim no, pasujący po prostu do mojego wnętrza. Więc ten wazon jak złoto. Ja oglądam takie youtuberki. Jedna jest chyba z Anglii, druga jest z Holandii bodajże. Coś mi tak wydaje. I one właśnie mają pięknie urządzone mieszkania i tam te wazony królują i tak mi się spodobał ten wazon, że mówię, Boże, skąd on jest, skąd on jest? I właśnie któraś z nich powiedziała, że on jest z H&M Home, więc ja od razu na stronę. Ten wazon kosztował mnie bodajże 129 czy 139 zł, więc dosyć drogo, jak na wazon po prostu, ale ja się nie mogłam oprzeć i mega mi się podoba, pięknie wygląda na stoliku. Wsadziłam sobie do niego różne suszone rzeczy, <laughs> więc pokażę Wam w ogóle moją kompozycję potem w całości, ale bardzo polecam, jest przepiękny. Ja najchętniej jeszcze kupiłabym taki w innym rozmiarze, ten większy, ten średni, mniejszy i w ogóle postawiała je wszędzie, więc piękny. I jeszcze ostatnia rzecz domowa, to już będzie ostatnia rzecz, a nie, przedostatnia rzecz mojej gadaniny, ale to też jest rzecz taka domowa. Będąc kiedyś z koleżanką Paulą, pozdrawiam Cię Paula, <laughs> pewnie mnie oglądasz, weszłyśmy do sklepu Dealz. Chodziłyśmy, szukałyśmy tam no, nie wiadomo czego i znalazłyśmy coś, to w sumie Paula mi powiedziała o tym, bo ona już wcześniej sobie kupiła te wazoniki i to są takie wazoniki już z gotowymi suszkami, które są tutaj przyklejone w środku tego wazonika. I to jest taki piękny wazonik o kobiecych kształtach. Jest przecudny. Najśmieszniejsze z tyłu jest ta dupka. <laughs> Ta dupka jest po prostu boska. W kolorze czarnym i białym. Ja oczywiście wzięłam sobie w białym, Paula ma też w czarnym i w białym, bo tak nam się te wazoniki spodobały. Ja też nie wiem, czy jeszcze sobie nie kupię. I o ile one jeszcze będą, bo już chwilkę temu też zakupiłyśmy te wazoniki. Wazoniki są naprawdę śliczne, są przesłodkie, pięknie wygląda taki wazonik właśnie w kompozycji z tym moim dużym wazonem z H&M-u na stole. No cudo i jeszcze mówię, mamy tutaj te suszki od razu i cena. Cena powala, bo ten wazonik kosztuje 10 zł. To jest naprawdę bardzo mało, jak za coś tak cudnego, jeszcze z tymi suszkami, które naprawdę są drogie. Jeśli chcemy kupić je w sklepach typu Action, typu... Kiedyś Wam pokazywałam właśnie w filmie Action, jak oglądałam suszki i naprawdę chyba po 8, 17 czy 18 zł taki pęczek zwykłych suchych trawek. No błagam, ja troszeczkę uważam, że to jest przesada. Może rzeczywiście jak ktoś mieszka w mieście, nie ma dostępu, ale tak jak ja mieszkam przy lesie, nad wodą, Więc ja te suszki tak naprawdę mogę sobie iść nazbierać ile chcę, ale te są naprawdę też śliczne. Ta, no mówię, ta dupka, patrzcie na tą dupkę, no jest przepiękna ta dupka i po prostu tak śliczny jest ten wazon, że jestem zauroczona tym wazonem i dziękuję Ci, Paula, za to, że mi pokazałaś, bo obie jesteśmy zachwycone tym wazonem i to jest normalnie nasz już atrybut po prostu, ten wazon z tą dupką. Oczywiście reakcja facetów na ten wazon, no to jest druga sprawa, tak? No, <laughs> mąż jak zobaczył, o dupa. <laughs> Ale teraz już nie komentuję, więc polecam Wam, jeśli jeszcze znajdziecie w sklepach Dealz, to polecam zajrzeć i sobie kupić. I już ostatnia rzecz, i to jest taka torebeczka Cardio Bunny w Pepco dostępna. Ja idąc na siłownię stwierdziłam, że no muszę gdzieś schować sobie aparat, muszę gdzieś schować sobie telefon, jakiś błyszczyk i taka torebeczka właśnie mi się nawinęła będąc w Pepco, więc jak złoto. Ona kosztowała około tam 30 zł, więc naprawdę fajnie i ja nawet nią miałam na spacerze ostatnio, też mi się bardzo fajnie sprawdziła na drobne rzeczy, więc też Wam polecam. W ogóle rzeczy z Pepco, z tą, nie wiem, czy to jest współpraca, czy to jest po prostu jakieś, nie mam pojęcia. W każdym razie rzeczy z Cardio Bunny znajdziecie w Pepco już od dłuższego czasu i ja kilka tych rzeczy mam i bardzo polecam. No i to by było na tyle. Haul za nami. Mam nadzieję, że Was bardzo nie zanudziłam. Mam nadzieję, że coś tutaj Was zaciekawiło. Może teraz polecicie do sklepu, coś z tego mojego polecenia kupić. Będzie mi bardzo miło, jeśli gdzieś tam mi to pokażecie na Instagramie czy gdziekolwiek oznaczycie, że coś udało się Wam kupić. A ja już Wam dziękuję, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Jeśli macie ochotę, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na pewno będzie mi bardzo miło i będzie mnie to motywowało do dalszej pracy i do tego, że jednak może ktoś będzie chciał je oglądać, <laughs> bo na razie jest was, na razie to jest tam bardzo malutko, bardzo, bardzo malutko, ale dziękuję naprawdę wszystkim, którzy są i którzy subskrybują. I jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!